No elo, ja jestem s00pcan, a dzisiaj mamy kolejny odcinek z For Life'a. Na ostatnim odcinku dobiliście te 100 łapek, które było progiem, a dzisiaj progiem łapek jaki będzie, będzie 200 łapek. A dlaczego aż tak dużo? Bo dzisiaj pójdziemy do kasyna i rozwalimy nie 100, a 200 tysięcy po prostu tutaj w zakładach. No i teraz przeniesiemy się jeszcze na szybko, żeby po prostu zapłacić za pierwszy odcinek, w którym osoba wygrała 2000 PLN-ów. No i my jesteśmy już właśnie w banku i idziemy wpłacić tutaj pieniądze dla wygranego z tego pierwszego odcinka. Przypomnę tylko, że zwycięzcę z ostatniego odcinka pokażę w trakcie filmu, więc śledźcie całość. To chwileczkę, bo mam to gdzieś tutaj z nim PW na Discordzie 281252 281252. Zrealizuj przelew, masz tutaj Kacpero, zatwierdź za jedną sekundę. Proszę bardzo, wysłano przelew w kwocie 2000 PLN-ów, to jest rozwiązany pierwszy konkurs i my teraz wracamy do kasyna. Tak samo w tym odcinku będzie po prostu konkurs, każda jedna łapka to będzie po prostu 40 PLN-ów do wygrania w następnym odcinku. No i hasło, które musicie wpisać, to powiem wam tym razem na początku, to będzie rower. Napiszcie w komentarzu rower. Powiedziałem tylko dlatego, że jest tutaj. No i zapraszam do oglądania po prostu odcinka z przegrywania tutaj pieniędzy, chociaż może nam się udać. Mamy równe 200 tysięcy tutaj PLN-ów, więc i będziemy dzisiaj grubo bawić. Ostatnio wygraliśmy 160 tysięcy, co prawda straciliśmy chyba te 100, powiedzmy, zagraliśmy zarówno 100 i wygraliśmy 160, więc 60 było i tak na plusie. Dzisiaj postawimy 200, które i tak wygraliśmy łącznie na tych wszystkich zakładach i wybierzemy przykładowo dzisiaj z drugiej strony, bo tą już wykorzystaliśmy. Może dzisiaj wydoimy tutaj to miejsce. No i że mamy do wydania 200 tysięcy, to będziemy grać na stawkach takich troszkę większych. Będziemy je podwajać. Na razie zagramy za 1600. Jedna. Dawać jeszcze dwie takie. Jeszcze takie dwie i będzie wszystko elegancko. No dobra, niestety nie tym razem. Podwoimy sobie stawkę na 3200 na spokojnie, bo mamy tych pieniędzy troszkę, więc możemy tymi większymi stawkami poszaleć. Tu już widzę, że będzie z tego lipa. Już nam na pewno nie da. Teraz jeszcze nie podwoimy. Polecimy jeszcze raz za 3200. Dobra, to nie jest jeszcze to. Nawet dobrze, że nie podwoiłem. To trzeba trafić w taki odpowiedni moment, w którym możemy wyczuć, że coś nam da. Widzicie, to jeszcze nie ten moment. Damy z jeszcze raz, ale w ogóle może być taka sytuacja, że ja wydam w ogóle te 200 tysięcy i ja z tego nic nie dostanę, więc to jest z tym widzowie najlepsze, więc zostawcie lajka. Jeżeli coś uda nam się wygrać, chociaż w sumie nawet jak się nie uda, to siano skombinuję, bo mam jeszcze Mavericka, Glendale, jakieś tam auta, więc na spokojnie.
I ten odcinek wam się spodoba, będzie miał też rzeczywiście 200 lajków, to w następnym możemy nawet za pół miliona wejść do tego kasyna i zobaczyć, ile uda nam się, widzowie, tutaj wygrać. No. Coś nas nie lubi to kasyno. No ale nie można się poddawać. Dajmy teraz stawkę 6400. Nie wiem dlaczego, ale tak po prostu dajmy stawkę. Może akurat teraz siądzie. No kurwa, aby na 6400 siadło, to by było tego pitosu tyle, żeby nam się to praktycznie zaraz zwróciło. Dobra, daj. No kurde. Jak ja widzę taką sytuację, to jest straszna lipa, bo ja wiem, że już nic mi tutaj na pewno nie odda. Siódemka, no i tutaj już nie będzie na pewno, no nie będzie, dobra. Lecimy na tej stawce 6400. Może poniżej stówki jak już zejdziemy, to będziemy bawić trochę bardziej, no ale no kurde, to nie daje, to ajajaj, dwie wisienki brakło tutaj jednej na samym początku. Dobra, może da, nie da już. Tutaj widzę, że nie da. No, dzisiaj nas to kasyno nie lubi, no i znowu tutaj brakło jednej wisienki. No, krąży ta wisienka, daj trzy wisienki i Sobcio będzie naprawdę happy, zadowolony i w ogóle. Dobra, tutaj to w ogóle nam nie dało. Ta stawka 6400 to nam nie idzie ani, ani trochę. Oj, coś czuję, że... <laughs> Tu tam brakło jabłka. Coś czuję, że dzisiaj te <laughs> 200 tysięcy to po prostu oddamy tako na dobry film. Ale naprawdę chciałbym coś wygrać, no ale niestety chyba chcieć, a móc to naprawdę jest tutaj ciężko. Czy mi się tu uda coś odrobić przynajmniej? Czy ja wyjdę tutaj na zero, tu mi brakuje jednego tego świecącego arbuza. Dobra, trudno, lecimy dalej. Na stawce 6400, jak trafimy, to nie pamiętam, ile jest tam dla gracza non-premium, ale no <laughs> troszkę tych pieniędzy przygarniemy. Więc mam nadzieję, że przynajmniej na tej stawce 6 by mi coś raz siadło. No brakuje mi tu jednej ciągle, albo dwóch, no kurde. Kurde, kurde, zostało mi ostatnie 100 tysięcy. Dawaj dwa razy, dawaj dwa razy, dawaj dwa razy, dawaj dwa razy, dawaj. Aj, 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 ale dałeś. Nie dałeś, nie lubimy się, panie 4life. Jednoręki bandyto, <laughs> dawaj pieniądze. Ajajaj, dobra, tu już widzę, że nie siądzie. To jest akurat bez sensu, że tak pokazuję do końca. Dobra, tu za startu mogłoby mi już od razu pokazać, że 3 nie siadło, bo to widać, że to nie siądzie już. Na kręcie jakby miało się tu coś innego wydarzyć. Dobra, dawać. Jeszcze 80, sorry, jeszcze 80 tysięcy. Jeszcze 80 koła musimy tutaj przewalić, powiedzmy. Że mam nadzieję, że coś jednak wygramy za te 80 koła. Czy to ma sens? Tyle tak stawiać? No nie wiem, ja chyba już wykorzystałem <laughs> calutki limit i to kasyno zawsze, widzowie, wam zabierze. Tu mi brakło znowu jednej limonki, ale no co mi to da? Co mi to da, że brakuje jednej? Muszę być 3, żeby cokolwiek tutaj ugrać. No niestety znowu nam się tutaj nie powiodło. 60 koła do końca. No i dalej jesteśmy w czarnej dupie, widzowie. Jesteśmy w czarnej dupie. Dobrze. Aj, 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 aj. Dobra, gramy dalej, gramy dalej, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, trzeba wierzyć do końca. Nawet jak się nam nie uda, to się nie będziemy przejmować, bo to tylko wirtualna waluta. Tutaj nam znowu brakło jednego. No, lipa.
Dobra, 41 600 do końca. Czy nam się uda tu coś wygrać? No nie bądź taka, no daj coś, kurwa. Kasyno, proszę. 35 tysięcy do końca, no nie da już, to już jest tyle. To są przegrane pieniądze, przegrane 200 tysięcy. Ja już to widzę, że to jest przegrane 200 koła, no. Nie da, nie da, co? A gdzie mi da? Dobra, to pierdolniemy na 2802. <laughs> Już widzę, że mi nie da. Patrzcie widzowie, jak się przegrywa 200 tysięcy na 4life. Dawniej to przegrałem tu 2,5 miliona tego na strzała. No dobra. Oj, i już po pieniążkach. Proszę, zostało mi tylko 3200. Dzisiaj słabiutko. W ogóle są stawki takie, żebyśmy sobie zagrali z 3200, które jeszcze mamy ostatnie. Ostatnie drobne, no już pewnie też nam to niestety nie siądzie. No niestety nam się nie udało. Jedyne co, to straciliśmy 200 koła, a ile z tego zarobiliśmy? Cały chuj, więc widzicie, nie zawsze to kasyno nam daje. Kiedyś dało, dzisiaj zabrało, ale 200 tysięcy poszło. Konkurs dla was jest. Wpisujecie po prostu rower. A teraz macie tutaj normalnie zwycięzcę ostatniego konkursu. Dzisiaj postanowiłem, że będziesz w miarę pod koniec filmu. I ty, mordo, zgłoś się po prostu do mnie normalnie na Discorda i tam się dogadamy. Swoim oczywiście UID i tak dalej. No więc mordeczki, to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, suba i komentarz. Był z wami s00pcan, trzymajcie się wszyscy. Do następnego. Yo!